Cześć, tu Julia.
Cześć, tu Weronika.
A to kolejny podcast Niesamowicie o marketingu. W dzisiejszym podcaście porozmawiamy na tematy związane ze sztuczną inteligencją, ze względu na to, że w ostatnim czasie zrobiło się bardzo głośno o sztucznej inteligencji ze względu na ChatGPT. Ale w dzisiejszym podcaście skupimy się nie tylko na czacie GPT, ale także na innych formach sztucznej inteligencji. Zacznijmy może od tego, czym ta sztuczna inteligencja tak naprawdę jest.
To jest bardzo ciekawe, bo jak my się spotkałyśmy i zaczęłyśmy zbierać dane na ten temat i wymieniać się opiniami, to w sumie same nie do końca wiedziałyśmy, gdzie się kończy, a gdzie zaczyna sztuczna inteligencja i ciężko nam było do pewnych płaszczyzn życia w 100% stwierdzić, że to na pewno jest ona. Myślę, że nawet z takiej sytuacji, którą my przeżyłyśmy niedawno, przed chwilą, właśnie nagrywając ten podcast, można określić, że nie ma jednej odpowiedzi, jest to bardzo obszerny temat, ale w skrócie na pewno dotyczy dziedziny informatyki. Wykorzystuje zaawansowane technologie, algorytmy i uczenie maszynowe, ale algorytmy są schematyczne i tak naprawdę jest to kod, dzięki czemu jakieś działanie się cały czas powtarza, natomiast sztuczna inteligencja potrafi myśleć.
Tak, i na pewno nie można jej połączyć z algorytmami, bo bardzo często spotkałyśmy się z takimi opiniami przy mówieniu o sztucznej inteligencji, że są to algorytmy, no ale nie można tak sztucznej inteligencji umniejszać tak naprawdę, bo jest to zdecydowanie więcej niż sam algorytm, który możemy spotkać przykładowo na Instagramie czy Facebooku. Natomiast to, z jakimi opiniami spotkałam się w artykułach, które mówiły o sztucznej inteligencji, to były takie opisy, że jest to na przykład jakby niemalże ludzki mózg, ale bez emocji, że on potrafi myśleć, tworzyć i tak dalej, że wykazuje właśnie takie cechy umysłu.
Tak, to na pewno jest prawda. Ja na przykład jak słuchałam podcastu z Natalią Hatalską, to ona powiedziała, że sztuczna inteligencja ma rozum dwulatki.
<laughs> Tak, no ale jednak jest to nadal taki rozum, że mimo wszystko nawet ten dwulatek gdzieś tam już może myśleć i jeżeli nawet ona mówi, że to jest dwulatek, to nadal wykazuje te cechy myślenia, jakiejś tam kreatywności, wiadomo w ograniczonym stopniu, no bo nie możemy powiedzieć, że on jest niesamowicie jakiś tutaj kreatywny, no ale ma te cechy, wykazuje tą kreatywność, to rozumowanie, fakt, że ona, ta sztuczna inteligencja potrafi się też uczyć.
Tak, no to jakby jest takim elementem, który wróży jej świetlaną przyszłość.
Tak. Jakieś uczenie, planowanie się, że to wszystko tak naprawdę gdzieś tam potrafi. Jak patrzyłyśmy na te wszystkie definicje, to żadna z nich tak w 100% nie opisywała, czym ona jest. Nie było jednej definicji z kropką, że to jest to, to i to i kropka. Tylko każda definicja troszeczkę się różniła od siebie, a co ciekawe, no to te pierwsze rozważania to już były bardzo dawno temu na temat sztucznej inteligencji.
Tak, tak, to jest w ogóle właśnie, ponieważ rozważania na temat sztucznej inteligencji zaczęły się tak naprawdę już w latach 50. XX wieku.
Tak, a ja mam wrażenie, że dopiero teraz gdzieś zaczęliśmy o tym mówić.
No właśnie, bo w tym momencie tak naprawdę zaczęliśmy mówić przez ChatGPT, który został otwarty dzięki Microsoftowi i dzięki temu każdy człowiek ma dostęp do tak zaawansowanych technologii.
Tak, to się w ogóle wydaje takie niesamowite, że dopiero teraz jakby myślimy o tym, że O, teraz jest sztuczna inteligencja, a ona już była obecna od długiego czasu.
Bardzo.
Bardzo długiego czasu i tak naprawdę każdy z nas gdzieś w jakimś stopniu ma z nią tak naprawdę codziennie do czynienia. No, wystarczy, wiesz...
I miał z nią do czynienia przed tym, aż się dowiedział, że ma z nią do czynienia.
Tak, a teraz wszyscy myślimy, o, mamy ChatGPT, teraz tak naprawdę używamy, mamy dostęp do tej sztucznej inteligencji. A ta sztuczna inteligencja przejawia się w wielu w ogóle formach i też ma wiele rodzajów.
Tak. Są dwa główne rodzaje, czyli ogólna sztuczna inteligencja i sztuczna superinteligencja. Co ciekawe, do czego myślę, że raczej warto podchodzić z dystansem, wiele opinii jest takich, że to właśnie ta sztuczna superinteligencja jest zagrożeniem dla gatunku ludzkiego.
Tak też widziałam właśnie, że jest bardzo wiele opinii, że to w ogóle trzeba się tego bać, że to wszystko zmieni i tak dalej. No ale zmieni na pewno.
Zmieni na pewno.
Ale skupiając się na takich wykorzystywaniach sztucznej inteligencji w życiu codziennym, no to przede wszystkim myślę, że trzeba wymienić sam telefon.
Tak, przede wszystkim.
Że tak, każdy w kieszeni ma tak duże objawy tej sztucznej inteligencji. No przykładowo to, że mamy możliwość wykrywania dźwięku, wykrywania obrazu. Tak, także no jak widać już na samym poziomie telefonu od dłuższego czasu gdzieś mamy tę technologię. A tak samo też czytałam na ten temat, że to wychodzi już poza to wszystko i nawet pojawiają się sklepy autonomiczne. Tutaj też zastanawiałyśmy się, czy te kasy samoobsługowe, czy to jest już jakiś przejaw, czy to jest granica, czy nie.
Albo żabki nano, które same siebie obsługują same klientów, no.
Albo żabki nano. Tak. W pewien tak. Natomiast czytając właśnie o wykorzystywaniu tej inteligencji w sklepach, to spotkałam się z tym, że tutaj przypisuje się bardziej te sklepy autonomiczne, które w pełni są w stanie siebie obsłużyć, że one potrafią zrozumieć, że na przykład czegoś brakuje na półce i potrafią to dostawić.
Mhm.
I że powstał nawet taki sklep, był testowany. Nie wiem, czy on naprawdę teraz istnieje i że tam funkcjonuje, no ale był testowany w Szanghaju. Nazywał się Mobi Mart, coś tam, że on potrafił naprawdę uzupełnić te zapasy, wiesz, widział, że na przykład ktoś tam coś się skończyło i on podjeżdżał i uzupełniał z hurtowni w ogóle gdzieś tam, nie wiem, gdzie on jechał, ale <laughs> no ale sam fakt jest to takie, no ciężko to opisać, nie?
To jest chore. Z hurtowni. No właśnie!
<laughs> Tak, no i gdzie jeszcze w sumie?
Na pewno można to dostrzec w szachach, bo jeśli ktoś się interesuje, to już od dawna były rozważania na temat tego, że sztuczna inteligencja jest lepsza w szachy niż człowiek i to nawet nie, że zwykły człowiek, ale mistrzowie szachowi, więc do szachów potrzeba bardzo być mądrym.
<laughs>
<laughs> Więc
Więc nie tylko w codziennych sytuacjach, tylko też.
tak, i to też pokazuje, jak bardzo ona myśli logicznie i jak bardzo potrafi przewidywać kolejne ruchy lepiej od człowieka. Jakby człowiek nie dorównuje w tym momencie, pod tym kątem sztucznej inteligencji. Sztuczna inteligencja w medycynie rozwija się już od też dawna, bo no tak jak my wiemy, że mamy sztuczną inteligencję w telefonie, no to w medycynie ona na pewno była używana już o wiele wcześniej. I tak jak czytałam statystyki, to właśnie Sztuczną inteligencję poddaje się do uczenia analizy zdjęć skóry i dzięki temu ta technologia w 93% jest skuteczna przy wykrywaniu czerniaka, więc 93% to jest bardzo dużo. Człowiek nie jest w stanie czegoś takiego zrobić. Pomimo tego Polska w tym momencie korzysta z ponad 6% w szpitalach z AI, ale to, co jest fajne, to to, że prawie połowa startupów medycznych, które się rozwijają w Polsce, już w tym momencie rozwija się z zakresu sztucznej inteligencji, więc widać, że jakby to jest kierunek, w którym zmienia się świat.
Tak. No i nie tylko w medycynie, nie tylko w życiu codziennym, ale szczególnie chcemy zwrócić uwagę na te wykorzystywania AI w marketingu.
Tak.
To jest, myślę, też bardzo ciekawy temat.